Implanty są wskazane w sytuacjach utraty jednego zęba, kilku zębów lub nawet wszystkich. Utrata zęba jest wbrew pozorom dużym urazem i niesie ze sobą konsekwencje w postaci zmian w jamie ustnej. Nawet jeżeli tego początkowo nie widzimy, nasz uśmiech zmienia się. Powstała w jamie ustnej luka sprawia, że pozostałe zęby zaczynają się przemieszczać, dochodzi do pogorszenia lub utraty niektórych funkcji fizjologicznych. Często tem, towarzyszą temu choroby przyzębia czy też trudności z poprawną higieną jamy ustnej. Pogorszenie estetyki uśmiechu, na którą pacjenci najbardziej zwracają uwagę, to tylko jedna z konsekwencji braków zębowych. Tych zmian jest zawsze znacznie więcej. Braki zębowe skutkują również znacznym zanikiem kości szczęki i żuchwy, co w konsekwencji znacząco ogranicza tak zwane pole protetyczne, czyli lekarz ma mniejsze możliwości, jeśli chodzi o rozwiązania w leczeniu. I tu ogromne znaczenie ma czas. Co to oznacza? Jeżeli leczenie implantologiczne planujemy zaraz po usunięciu lub nieprzewidzianej utracie zęba, na przykład w wyniku wypadku, proces ten będzie trwał krócej, bo nie doszło jeszcze do zaniku kości. Jeśli jednak decydujemy się na implant po wielu latach, leczenie będzie wymagało regeneracji kości, czyli uzupełnienia jej w miejscu wprowadzenia implantu. Zabieg regeneracji polega na wprowadzeniu do organizmu materiału kościozastępczego, który stanowi swego rodzaju rusztowanie, na którym z kolei organizm buduje swoją własną kość. Dlatego tak istotne jest uzupełnienie każdego brakującego zęba i to jak najszybciej od czasu jego utraty. Dobra wiadomość jest taka, że do leczenia implantologicznego kwalifikuje się zazwyczaj większość pacjentów. Wskazania do stosowania implantów są obecnie szerokie, natomiast lista przeciwwskazań krótka. Na pewno w grupie ryzyka są palacze oraz osoby, które cierpią na liczne schorzenia ogólne.